Cześć! Zainspirowana jednym z postów na grupie rośliniarskiej postanowiłam nagrać Wam krótki film, co to są kropelki, które się pojawiają na łodygach, na liściach, takie lepkie, takie troszeczkę konsystencji syropu. One się w ogóle pojawiają na całej roślinie. I ponad połowa komentarzy pod y, tamtym postem to było, że to są mszyce. Moi drodzy, nie, to nie są mszyce. Ja już spieszę z odpowiedzią, co to jest. Roślina ma pewne zadanie: dojrzeć, rozkwitnąć, zapylić się, rozmnożyć i żyć, egzystować dalej, tak? I te kropelki to jest nic innego jak wydzielanie się nektaru przez kanaliki i szparki, tak, tej rośliny. Nektar, który ma za zadanie zwabić tak zwanych ochroniarzy, czyli wszystkie takie drobne żyjątka, które będą chroniły roślinę przed szkodnikami, ale i również tak zwanych zapylaczy, tak, czyli wszelkiej maści motyle, pszczoły i te owady, które mogą przenosić po prostu pyłki celem zapylenia rośliny. Więc jeżeli zobaczycie na swoich roślinach, przede wszystkim na filodendronach spotykam najczęściej, ale nie tylko, takie właśnie kropelki, które sobie po prostu są na liściach, na łodydze. Możecie zobaczyć, że one tutaj naprawdę w totalnie wielu miejscach się y, znajdują. To jest znak, że wasza roślina jest zdrowa i że kompletnie nic się jej nie dzieje. Jeżeli natomiast poza tymi kropelkami zauważylibyście szkodniki, które też bardzo lubią nektar, to wtedy jest to sygnał, że owszem, trzeba coś z tym zrobić. Same kropelki nie powodują kompletnie nic. I ta roślina dalej jest zdrowa. Mam nadzieję, że dzięki temu większość z Was będzie spała spokojniej. Trzymajcie się i zapraszam do oglądania innych filmów na naszym kanale.